Jesteśmy na O L X Know-How. Ja nazywam się Zuzanna Piechowicz, a razem ze mną doktor Ada Florentyna Pawlak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, z Uniwersytetu S W P S. Jesteś tuż po swojej prezentacji tutaj na O L X Know-How. Mówiłaś o tym, jak trafić z rekrutacją do, do tych młodszych osób na rynku pracy w dobie sztucznej inteligencji, w dobie nowych technologii, w dobie, kiedy ja mam czasami wrażenie, że tych najmłodszych na rynku pracy się traktuje jak trochę kosmitów, że my starsi trochę nie wiemy, co oni tam chcą, oni przynoszą jakąś zmianę. O, oni się lepiej w tym zmieniającym świecie trochę poruszają, chociaż nie zawsze. Powiedz mi, jak, jak, jak widzisz w ogóle początek dla organizacji, co organizacja powinna pamiętać, jeżeli chce ze swoją rekrutacją trafić do właśnie tych najmłodszych na rynku pracy?
Wiesz co, myślę, że powinniśmy pamiętać o tym, że się poruszamy zawsze w jakimś gęstym lesie stereotypów i to na pewno nie omija tej generacji Z. Jest tego mnóstwo. Sami mówią o tym, że to może im po prostu szkodzić, tak? Kiedy chodzą. To nie jest tak, że oni są nieodpowiedzialni, że nie potrafią pracować w grupie, że nie mają szeregu kompetencji, że tylko pochodzą z tej kultury obrazu i kultura pisma jest dla nich y, jakimś hieroglifem. Nie, tak nie jest. Natomiast to, co jest istotne na pewno, to poczucie, potrzeba poczucia bezpieczeństwa i przynależności, tak? Dla nich już język korporacyjny, który gdzieś w poprzednich y, dekadach był rzeczą naturalną, to niestety, no to jest język, który wymyślił czyjś dziadek, nie mają na to, <laughs> nie mają na to zgody. Autentyczność, tak? Po prostu to jest to, na co stawiają. Jeśli mówimy czy o rekrutacji, czy o sposobach komunikowania się z tym pokoleniem, no to wybierajmy jednak krótkie formy i taki story living, tak? A nie już storytelling, opowiadanie, tylko no po prostu bądźmy prawdziwi, tak? I oni rzeczywiście to docenią. W tym roku urodziło się pokolenie beta, tak? Część z tych osób dożyje dwudziestego drugiego wieku, dzieciaki starszych milenialsów, no i zetek też e, oczywiście. To już jest pokolenie, które będzie A I natives, dla którego, zobaczcie, rozwiązania związane ze sztuczną inteligencją, ale też ludzkim ciałem, które będzie percypowane poprzez ekran, czyli też z ciałami, które nie istnieją, które będą ciałami wygenerowanymi, prawda, z głosami, które będą wygenerowane, z wszystkimi wizerunkami bez podmiotu w ogóle, z którymi będą wchodzić w interakcję. Zupełnie nowe pokolenie, można by już powiedzieć transhumanistyczne, tak, dla którego zasady, prawda, dla rynku pracy będą zupełnie inne, ale już dzisiaj pracujemy tak naprawdę w gronie siedmiu pokoleń. To jest dużo, tak? To są zupełnie um, tak naprawdę inni ludzie, inne zwyczaje i różnice międzygeneracyjne są spore i pokazuje szereg badań, no to młodsze pokolenia Zetki są i tak bardziej otwarte i akceptujące zwyczaje starszych pokoleń niż odwrotnie. To jednak my, milenialsi, nie mówiąc już o X-ach, mamy troszkę większy problem, tak? Tutaj byśmy chcieli dostać ten autorytet z urzędu, chcielibyśmy, żeby to, co dla nas jest wygodne, tylko przez to, że tu jesteśmy długo, było oczywiste i akceptowalne. Tymczasem mówimy różnymi językami, tak? Wychodzimy, no właśnie, trochę z kultury obrazu, z kultury pisma, z zupełnie innego tempa percepcji treści ich przetwarzania. Musimy się dogadać, po prostu musimy się dogadać.
Czyli twoim zdaniem większa praca jest po stronie tych starszych pokoleń, żeby się właśnie dogadać?
Po obu stronach na pewno, ale jeśli chodzi o stereotypizację, to tak, myślę, że milenialsi i trochę starsze pokolenia, y, spójrzmy na to z otwartością, że ci młodzi y, to ludzie, którzy wyrośli w świecie, który no jednak my stworzyliśmy, tak? I technologiczny szereg y, rozwiązań, y, styl życia, tak? Który no, nie ułatwia im po prostu zdobywania pewnych kompetencji, y, na których nam potem zależy w środowisku pracy, tak? Y, nasze badania, które prowadziliśmy na y, pokoleniu alfa, czyli tym, który wejdzie dopiero za y, kilka lat na rynek pracy, ale pokazują, że tą największą y, potrzebą jest potrzeba przynależności. Pokazują też, że nie ma statystycznych różnic między obdarzaniem autorytetem człowieka i sztucznej inteligencji, tak? To też jest pierwsze pokolenie, które no właśnie wykazuje takie cechy. My jednak milenialsi u, uważamy, tak? Wiemy, że systemy mogą halucynować, wiemy, że są dysponenci tych systemów, są różne interesy w świecie. Natomiast dla młodszych nie, to już jest równorzędny partner w pracy, więc y, oni muszą się uczyć innych rzeczy też, tak? Więc pamiętajmy, czy nie mylenia na przykład symulacji z rzeczywistością, czeka na nich szereg systemów łudzących, tak, loveboty, chatboty, bardzo rzeczywiście zróżnicowane technologie, gdzie oni muszą włożyć mnóstwo pracy, żeby dobrze formatować nadal swój rozwijający się mózg. Dlatego swoją pracę my też musimy wykonać i tutaj tolerancją dla młodych ludzi się większą wykazać, nie oczekiwać jednak tego autorytetu z urzędu, próbować też być autentycznym, zrozumieć ich, tak? Szereg pojęć się zmienia. Badania pokazują, że na przykład elastyczność, tak? Kiedy zbadano to pojęcie, okazało się, że dla pracodawców to jest synonim pracy zdalnej. osiemdziesiąt ponad procent pracodawców tak uznało. Natomiast dla młodych ludzi to był tylko i wyłącznie wybór godzin pracy, którą mogli również y, wykonywać stacjonarne. Więc zwracajmy uwagę, czy pod pewnymi pojęciami czają się te same treści w ogóle, bo być może nie. Jeśli będziemy na siebie uważni, myślę, że to wszystko będzie okej.
Twoja prelekcja była niezwykła, bo też widać ogromny twój entuzjazm do tego tematu i do takiej chęci stworzenia takiego, no, dla osób, które były tutaj na widowni czy online, żeby zrozumieć właśnie te młodsze pokolenia, żeby jakoś do nich dotrzeć. I chciałam cię to, o to zapytać, co tobie daje, tobie jako tobie, taką gotowość i otwartość na ten dialog i nowe pokolenia i jak to robisz? No masz, jesteś z Uniwersytetu S W P S, masz kontakt też ze studentami.
No i właśnie dzięki temu tak, ja po prostu widzę, jak bardzo szybko ta grupa y, otwiera się, y, kiedy właściwie tam rzucimy taki malutki ognik y, przewod- przewodniczenia, tak, jakiegoś przewodnictwa, takiego pokazywania, wskazywania gdzieś punktów. Oni uczą mnie bardzo wielu rzeczy, tak, pokazują mi ten swój świat. Nie byłabym w stanie o tym świecie mówić w żaden sposób bez nich, bo to przecież jest wielka inspiracja do badań naukowych później, które prowadzimy również z pokoleniami młodszymi. Oni <laughs> mówią do mnie często: Ada, moje rodzeństwo młodsze o lat pięć, to dla mnie już jest inne pokolenie, bo oni wyrastali, nie wiem, w Fortnite a, albo w Robloxie, albo gdzie indziej, ja jestem w zupełnie innych mediach, mówią też innym językiem, tak? Więc no, dostęp do ich myśli, ta, to ich zaufanie, tak, którym czuję i jestem za to bardzo wdzięczna, że mnie obdarzają, powoduje, że ta wymiana głosów naszych jest absolutnie żywa. Oni są super zainteresowani oczywiście też światem milenialsów, bardzo wieloma rzeczami, muzyką, sztuką, tak? Więc dla mnie to jest ogromna inspiracja. Kocham sci-fi, jakby dla mnie też to, że jestem w świecie, który zmienia się zgodnie z wizjami, które proponował już w latach sześćdziesiątych, nie wiem, Philip K. Dick na przykład, jest dla mnie niesamowite, tak? Niektóre rzeczy jeszcze, kiedy parę lat temu o tym myślałam, no to moje takie osobiste predykcje były, dobra, za lat dwadzieścia, za dziesięć, nagle dzieje się to rok później. Więc ten świat, który jest światem innowacji, wstrząsów, takiej nieustannej adaptacji, jasne, to są wyzwania, ale on jest fascynujący.
Powiedziałaś moim zdaniem słowo kluczowe, które łączy to, co mówiłaś podczas prelekcji i tutaj naszą rozmowę, czyli wymiana, czyli y, nauka dla starszych pokoleń, że y, można mówić, ale trzeba też słuchać, żeby była ta relacja, prawda?
No, to nie jest łatwa kompetencja, to wiemy, <laughs> wiemy to z życia prywatnego, yy, wiemy to z życia yy, zawodowego. Zadajmy sobie pytanie, jakie są sytuacje, w których słuchamy? Czemu słuchamy? Tak? Ciekawość, tak? Ale też szacunek do kogoś. My właściwie nie mamy lekcji z milczenia, tak? Nie mamy lekcji z otwierania ucha. Ja to zauważam bardzo często nawet na konferencjach, tak? Że to jest sytuacja, że ktoś potrafi patrzeć w smartfon, kiedy paneliści mówią, przygotowywać swoją już wypowiedź, tak? No to powinno się zmienić, tak? No bo jednak młodzi ludzie patrzą na nas. Synonimem miłości jest uważność i tak czuję, tak? Synonimem przyjaźni jest uważność, tak? Jeśli rzeczywiście ja oddaję ci swój czas i patrzę na ciebie, jestem zainteresowany dotarciem do twoich myśli, prawdziwych myśli, jakie masz. Nie zdarzyło mi się, żeby ktoś tego nie docenił. Myślę, że to jest dzisiaj bardzo ważna kompetencja. Być może powinniśmy ją włączyć do tych kompetencji do przyszłości, o których coraz częściej mówimy, tak? Life work balance, prawda? Dbanie o siebie, higiena cyfrowa, dieta, sen, prawda? Jak połączyć no właśnie, pracę z odpoczynkiem, ale właśnie jak słuchać, tak? Jak czasem przystanąć, cofnąć się, pozbyć się myśli, że ja wszystko wiem, tylko się otworzyć.
I to nie jest nowa kompetencja, bo to już w starożytności stoicy mówili o tym, że mamy dwoje uszu, a jedno usta z jakiegoś powodu.
<laughs> Tak. <laughs> Prawda.
To nie jest nowa myśl.
<laughs>
Bardzo Ci dziękuję, doktor Ada Florentyna Pawlak z Uniwersytetu S W P S. Ja nazywam się Zuzanna Piechowicz, jesteśmy na O L X Know-How. Na zawodowo O L X kropka P L znajdą Państwo raport O L X Know-How. Do zobaczenia i do usłyszenia.